Proszę zobaczyć, jak dwa tiry jadą i zobaczcie, no i jak tu jechać szybko. Ten jedzie tak, ten hamuje, zobaczcie to na lewym pasie ten hamuje. Zobaczcie, co tu się dzieje, zobaczcie to. Zobaczcie, jaki korek. Zobaczcie, jaki korek. Korek, traktorek. A my jedziemy do końca. Znaczy, zobaczcie, no ci koszą trawę. A my patrzcie, tu cyk, migaczem mu damy. Czy nas ktoś tu wpuści? Ten nas nie wpuści, ale jest super, super, super. Niesamowity on jest, nie wpuścił nas. Nie wpuścił nas, ale on jest niesamowity. Karlik Baranowo. Takich ludzi potrzeba. Jezu, zobaczcie, jak on przyspieszył, zobaczcie.